Po tym jak Oliwier wszedł do opuszczonego szpitala, zobaczył coś no niezwykłego. Co jest? Janek, co ci? Ach, dobra, szybko, może tu coś będzie. O nie, tu nic nie ma. Ej, może ty coś wiesz? O. Dobra, tu coś mam. Dobra, biorę to. I dobra. Dobra. Chyba za 5 sekund chyba już będziesz żył. 5. O. Żyjesz? Żyjesz? No nie, nie. Czekaj, walnę cię w łeb, to może przywrócić się pamięć. A ja! Nie no. Ej, pamiętasz mnie?
Ty jesteś ten Oli?
Tak. Tak. A ty też masz na pierci bąk na nazwisko. O! Dobra, chodźmy, jedźmy do domu. A, czekaj na mnie! Aha. Ale brat miły. No zostań! Czekaj! I ogólnie widzowie sobie kupiliśmy nowy domek. Ej! No dobra, no to tam właśnie tam gdzie jest. Co ty zrobiłeś? I ogólnie to jest nasz nowy dom, jakbyś Janek nie wiedział. Kupiłem go. No dobra, to ja coś śpię z tobą. To ja śpię na samej górze. Dobra. To będziemy przy. Okej, to se zjedz. Tutaj mamy widok na tylnią część miasta. Wszystkie budynki zasłaniają, więc raczej nic nie zobaczymy. O nie. Ja nie mogę. Czekaj. Ach. Dobra, musimy... Pamiętasz, jak mieliśmy 10 lat i zrobiliśmy bazę przed Jeffem? I teraz tutaj, to musimy tutaj przynieść wszystko, co nam pomoże, żeby zrobić najlepszą bazę, bo Jeff the Killer już się tutaj zbliża. Więc widzowie, zaraz się widzimy, jak już skończymy. Dobra, dzwoń do tej mamy, no, może odbierze. No, na Malcie? Przecież to jest 1000 kilometrów od nas, przecież my tam nigdy nie dojedziemy.
Dobra, widzowie, jednak tej bazy nie robimy w tym mieście, zrobimy w następnym mieście. Masz na koncie jakieś pieniądze, bo ja ogólnie mam na telefonie... Ja mam 2 miliony złotych jakieś, jak to wymienimy na walutę maltową, to raczej będzie nam stać. Wsiadaj do mnie! Ej, ej, w sumie dawaj szybko na samolot! Bo jeszcze... <laughs> Dobra, właśnie widzę na telefonie. Dobra, jedziemy. Dawaj szybko, za 10 minut samolot odlatuje, no. Ja nie mogę, mówiłem, żebyś do mnie wsiadał. Ja w lejsach prawko zdałem, to chociaż coś. Dobra, dawaj, zostawiamy te auta, idziemy szybko. Mamy 5 minut, no gdzie ty odjeżdżasz? 5 minut, co 5 minut tam samolot odjeżdża. No szybko. No dobra, ostatni raz razowy. O, jeszcze mam kartę tutaj. Dobra, włamuję się. Wezmę sobie bilety z bazy. Dobra, jestem na samej górze. Dobra, biorę bilet. O nie, co się tu stało? Szybko wróć! Bo zaraz nas policja weźmie, zanim polecimy. Dawaj, mamy. Zaraz startuję, startuję. W ostatniej chwili się. Ja nie mogę, no i teraz nas czeka długa podróż.
Tak, no nie.
Dobra, dobra. Weź lokalizację i włącz, bo ja nie wiem, gdzie jechać. Dobra, jadę, jadę. Ale ładna jest ta Malta. Lewo, na plaży pewnie. Jak to w drzewo? No to w którą stronę mam teraz jechać, no? Jak Boże! A dobra, tu jest gruby lód, a moje auto jest terenowe. Dobra, gdzie dalej? Ej, tam... Czekaj, ja widzę przez szparę coś w tym domku. Tam się ktoś rusza. Przestań, bo nas usłyszy. Ja zaparkuję. Super, mam tu gdzieś. Dobra, dawaj, szybko. Bo ja widzę coś w domku letniskowym. Dobra, uwaga. Cii, teraz cicho bardzo. Dobra, chodźmy tam. Cicho, Maciek. Dobra, musimy tam zaraz wejść. O nie, nie będę rozpalał. Jak się wchodziło na ten strych? Zapomniałem totalnie. Gdzie Maciuś?
O, co jest? Co jest, rodzice? Ja nie mogę, tak dawno was nie widzieliśmy. Tato, mamo, jakby zmieniliście się. Dobra, uciekajmy stąd. Dobra, uciekamy szybko, chodźcie rodzice za mną, tutaj jest wyjście. Idziesz, Janek? Gdzie ty jesteś, Janek, no? Chodź szybko. Rodzice też idą za tobą? Idą czy nie?
Idą.
Dobra, szybko wsiadajcie wszyscy, rodzice. Wsiadaj, Janek, rodzice wsiadajcie. No tutaj już podjeżdżam pod dom, widzisz mnie? Wsiadaj szybko, no za tobą, no! No dawaj, no! Jeff the Killer idzie, rodzice już siedli, jeszcze tylko ty, siedzisz? Dobra, jedziemy stąd. Szybko, szybko, szybko. No jadę! Dobra, do samolotu w sumie, leć, wracamy na Brookhaven. Może jest rozwalony Brookhaven, ale wracamy na nie. Ja, dobra. Widzowie, dziękuję za oglądanie wszystkich odcinków i to by było na tyle. Pa, pa!